Niesamowitą wibrację posiada ten instrument. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Ciekawostką jest to, że steel pan jest najmłodszym instrumentem na świecie. No jego dźwięki i wibracje są naprawdę niesamowite. Okej, ale wracajmy do y, celu mojego przyjścia tutaj dzisiaj. Witam wszystkich serdecznie w Zielniku Hermetycznym. Zebrałem dzisiaj dla Was trochę informacji o drzewie, z którym najczęściej pracuję, czyli brzozie. Jest to rodzaj drzew i krzewów, który należy do rodziny brzozowatych. I tutaj jest problem, żeby sprecyzować łączną liczbę wszystkich gatunków. Już bardzo łatwo powstają mieszańce międzygatunkowe. No i tutaj w zależności po jakie opracowania sięgniemy, mamy od trzydziestu do sześćdziesięciu gatunków zazwyczaj wymienionych, ale są takie opracowania, które mają ich nawet ponad sto. Brzoza występuje w strefie umiarkowanej, borealno-arktycznej Europy, Azji, Ameryki Południowej. Dzisiaj skupię się na brzozie brodawkowatej, zwana tak ze względu na swoją korę, zwana też brzozą białą. No, w Polsce rośnie na całym niżu, wyżu oraz w niższych częściach gór. Warto pamiętać, że y, obok tak charakterystycznych ze względu na swoją korę brzozy brodawkowatej i brzozy omszonej występują także inne odmiany, a mianowicie brzoza czarna, brzoza cukrowa i papierowa. To wyczytałem u Adama Fischera.
Jednak jest to dość stare opracowanie. Obecnie najczęściej wymieniane gatunki we florze Polski to brzoza brodawkowata, karłowata, niska, ojcowska, omszona i szafera. Miała olbrzymie znaczenie w kulturze materiałowej ludu polskiego. Z brzozy produkowano rozmaite narzędzia gospodarcze, płoty, wytwarzano też niektóre narzędzia rybackie. Kaszubi, Kaszubi wyrabiali z kory brzozowej tabakierki. Na Mazowszu kilkuletnią brzozę ściętą wraz z gałęziami i liśćmi nazywano chlust i służył on do wycierania sadzy w kominach. No i oczywiście z witek brzozowych robiło się miotły. Drewna brzozowego i kory brzozowej używa się powszechnie do ogrzewania izb. Jest to drewno bardzo dobre, nadające się do wstępnej fazy rozpalenia. Już bardzo łatwo się pali, kora jest wręcz łatwopalna. Drewno nam szybko schnie, daje nawet sporą ilość żaru. Spróchniałe drewno brzozowe zwane czyr lub czer służyło do chwytania iskier przy krzesaniu ognia. Kobiety farbują w brzezinie przędzę do wyrobu kolorowych płócien. Bazi brzozowych używano do barwienia pisanek. W Polsce jadano też mieloną korę brzus w czasach głodowych. Tutaj olbrzymie znaczenie w pożywieniu ludowym ma sok brzozowy zwany oskołą, który służył jako napój. Słowianie od tego wiosennego pobierania soków nazwali tak pierwszy wiosenny miesiąc, brzezień, brzeźń. Jak było to ważne, świadczy wprost fakt, że Mazurzy augustowscy ten czas wprost nazywali oskołami. O oskole wspominają już zielniki z tysiąc czterysta siedemdziesiątego drugiego roku. Syreniusz dużo o nim pisze. Z oskoły wyrabia się napój draga. Się dodaje prażony jęczmień, jabłka. To tam fermentuje. To jest taki słowiański energetyk. Rewelacyjny jest ten napój. Z kory brzozowej wyrabia się także dziegdzieć. Teraz przeczytam wam taki ogólny opis fizyczny.
Brzoza jest jednym z piękniejszych polskich drzew. To nie ma co do tego chyba żadnych wątpliwości. Jest to drzewo ruderalne, pionierskie, czyli pojawia się w miejscach zniszczonych przez człowieka. Pewnie składa się na to, iż jest to roślina jednopienna i wiatropylna, także łatwo jest jej się rozmnożyć. Osiąga wysokość około dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów. Kora biała, cienka, łuszcząca się okrężnie. I gdzieś od połowy w dół, jak widzicie, ta kora ciemnieje. Na starszych drzewach głęboko pęka. Młode gałązki są zwisające, ciemne, nagie. Liście mają gorzkawy smak i typowy zapach. Liście ma ogonkowate, trójkątnie jajowate, u nasady zaokrąglone, u szczytu zaostrzone. Brzegiem nierówno podwójnie ząbkowane. Zielone, od spodu są jaśniejsze. Po obu stronach liścia występują takie włoski. Tutaj brzoza omszona jest niższa i ma taki pokrój bardziej krzaczasty, a jej gałęzie są bardziej wzniosłe. Kwiaty brzoza ma bardzo niepozorne, bo nie występuje tam żaden okwiat. Kwiaty są rozdzielnopłciowe. No jednak, tak jak wspominałem, jest to drzewo jednopienne, czyli jedno drzewo ma i męskie, i żeńskie kwiatostany. Tak zwane kotki, czyli te kwiatostany, rozwijają się szybciej niż liście. Brzoza kwitnie już w kwietniu, no jest wiatropylna. Owocem jest taki oskrzydlony orzeszek roznoszony przez wiatr. I tak brzoza brodawkowata preferuje bardziej tereny takie suche, bardziej otwarte, piaszczyste. Lubi zdecydowanie widne lasy, dobrze się czuje wśród iglaków, dlatego świetnie sprawdza się jako domieszka do praktycznie każdego gatunku lasu. Natomiast brzoza omszona rośnie bardziej w miejscach wilgotnych, w lasach podmokłych, na zrębach leśnych, nad brzegami rzek.
Jednak tutaj trzeba zaznaczyć, że drzewa te w ludowości nie były w ogóle rozróżniane. Zresztą mają bardzo praktycznie identyczne właściwości. No tutaj surowcami z brzozy to jest przede wszystkim liść brzozy, pobiera się też korę brzozy, tak jak wspominałem, świeży sok brzozowy, dziegdzieć. Nie będę na razie wspominać o guzie brzozy oraz o hubie brzozowej. O tym zrobię osobny filmik, bo są bardzo ciekawe produkty. W lecznictwie ludowym przede wszystkim stosowano ją na choroby dróg oddechowych, przeciwko silnemu kaszlowi, dychawicy, gruźlicy. Usuwało bielmo, pomagało też na ból zębów. Stosowano na porost włosów. Była stosowana też w leczeniu febry. Święta Hildegarda leczyła kwiatem brzozy wrzody, a sokiem z brzozy kamienice, grzybice. Stosowała ją w leczeniu egzem. Liście brzozy wykazują działanie moczopędne, napotne. Stosowane są właśnie w chorobach dróg moczowych. Leczono nią reumatyzm, pomaga też na niestrawność. Używano ją także w leczeniu ran, zastrzału w nogach, paraliżowi, przeciwko suchotom. No, miała tutaj bardzo szerokie zastosowanie. Nie jestem w stanie tego wszystkiego przeczytać, więc wymieniłem tylko te naj, najważniejsze rzeczy. Z takich wierzeń i obrzędów, no tutaj przypisywano brzozie bardzo silną moc leczniczą i czarodziejską. Święciło się ją na bardzo wiele świąt w różnych częściach Polski, na różne święta. Stosowano ją do ochrony domów, wtykano gałązki w strzechy, pleciono wianki. No, w zależności jaki region Polski, różne tu były metody. Okadzano nim bydło przeciwko chorobom, co też niektórzy ludzie stosują w dzisiejszych czasach. Na przykład świetnie dym brzozowy sprawdza się w leczeniu gronkowca w nosie. Jak ktoś się nim naprawdę tak porządnie okadzi, że aż łzy polecą z oczu, o to dwa tygodnie takiej kuracji i gronkowca nie powinno być. Tutaj rózgami brzozowymi Często, gdy pierwszy raz wypędzało się bydło, to trzykrotnie się je klepało, aby zapobiec wszelkim chorobom. Bodaj był taki zwyczaj, że jak dziecko było chore, to babcia wylewała tą wodę pod brzozę, natomiast jak było zdrowe, to wylewała tą wodę pod gruszę. Sadzono brzozy także w ogrodach, by ochronić je przed kretami. Także w zagrodach, w stajniach. Chronią one też bydło przed zarazą posadzone. O, powszechnie wkłada się gałązki brzozy i lnu splecione w grządki, aby chronić je przed zarazą. Tak samo chroniono kapustę. Tutaj w województwie krakowskim w noc sobótkową chłopcy biegali między łanami pól z płonącymi miotłami brzozy. Wierzono też, że kto w noc sobótkową o odpowiedniej porze podejdzie do brzozy tyłem i dostanie, uda mu się zerwać gałązkę, to będzie jego czarodziejska różdżka. Na Matki Boskiej Zielnej tutaj praktycznie w całej Polsce się święciło brzozę. Występuje ona także w przeróżnych rodzimych i domowych obrzędach. Często gdy, kończę, gdy postawiono szkielet domu, to na samą górę wtykano właśnie gałązki brzozowe. Gdy dziecko wracało z chrztu, to na progu przez matkę albo babkę było trzykrotnie uderzane rózgą brzozową, aby właśnie nie trzeba było go bić później. Wierzono też kiedyś, że w brzozy przychodzą dusze zmarłych dziewcząt i że w lutym i w marcu tańczą one przy księżycu i zatańcowują oni ludzi na śmierć. No i jest to zbieżne z rosyjskimi podaniami o rusałkach, które siedzą na między innymi w brzozach z rozpuszczonymi włosami. Tak samo wierzono, że brzoza, która rośnie samotnie w polu, oznacza, że ktoś tam umarł nieszczęśliwie albo został zabity. No i ogólnie takie drzewo jest przeklęte. Już Syreński nam podaje, że mocz puszczony na miotłę zrobioną z brzozowego chrustu, genisty i hebdu wetkniętą w ziemię usuwa czary. No, brzoza była przede wszystkim związana z wszelkimi obrzędami energii kobiecej, płodności.
urodzaju, takiej subtelnej ochrony. Inne nazwy brzozy to brzezina i wszelkie sposoby odmiany tego słowa. Brzoza zwisła. Zastosowań magicznych parę słów Wam powiem. O weterynarii, tę twórczość ludową to pominę. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że też często, było, często była wykorzystywana w weterynarii właśnie, no przede wszystkim kadzenie, leczenie yy, wszelkich infekcji. Yy, także odwarami leczono rany, wszelkie wrzody naskórne. Kadzono zwierzęta yy, dymem z brzozy, żeby wypędzić z nich wszy. Tak pokrótce. No i tak jak Wam wcześniej wspomniałem, brzoza jest to typowa energia żeńska. Zawiera w sobie energię żywiołów wody i ziemi. Astrologicznie jest przypisana pod Wenus. Przez bioenergoterapeutów no, jest to uważane za najbardziej lecznicze, cudowne drzewo. Brzoza bardzo szybko dojrzewa, ma dość krótkowieczne ciała, dlatego dość szybko jest gotowa do pracy z ludźmi. Bardzo chętnie to robi. Co możemy od niej dostać? Oprócz uzdrowienia. Pocieszenie na pewno nam pomoże w każdym problemie. Pamiętajcie oczywiście, żeby drzewu podziękować za współpracę. Są to bardzo wrażliwe drzewa, ale odwdzięczą się Wam naprawdę niesamowitą energią, uzdrowieniem. Dla mnie jest to najlepsze drzewo do współpracy obecnie, aczkolwiek też oczywiście próbuję z innymi drzewami, natomiast brzoza nigdy mi nie odmawia. Nie wiem dlaczego. Swoją drogą, tak na koniec, bardzo piękny kawałek lasu murckowskiego. Jest to akurat taki fajny teren pozostawiony naturze, nienaruszony. Widzimy, że mamy tutaj drzewa w różnych stadiach rozwoju. Jest to las typowo mieszany.
Brzozy, buki, dęby, jarzębiny. Jest tutaj naprawdę jeszcze trochę iglaków. Bardzo piękny las. No niestety nie jest cały taki. Polecam każdemu, bo są tutaj naprawdę bardzo fajne, dzikie, energetyczne fragmenty. Dziękuję Wam za uwagę i do, do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam Was, Sława. A tutaj jeszcze dodatkowo dla tych, co wytrwali do końca, taki mały bonusik, bo zawsze się ludzie ze mnie, czy co, często ludzie się ze mnie śmieją, albo muszę po prostu od razu się tłumaczyć, bo jestem atakowany, kiedy mówię, że drzewa z upraw a las naturalny to jest olbrzymia różnica, ponieważ drzewa ze szkółek leśnych są upośledzone. Wiem, że to brzmi nieładnie i nie chcę nikogo personalnie obrazić, ale takie drzewa no, za, są jak ludzie z zespołem Downa. Czemu tak jest? Poszukajcie u mnie na grupie, a ja Wam pokażę tymczasem przykład. W koło mamy las naturalny, mieszany, który sobie rośnie, poza kilkoma fragmentami, takimi jak tutaj, gdzie kawałek lasu został wycięty i została posadzona monouprawa. I zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Te drzewa są łyse. Mają kilka listków. Są małe buczki. Ale no wygląda to fatalnie. Na szczęście puszczają jeszcze jakieś listki, coś tam walczy. Ale każde z tych drzew musi sobie radzić samo. Nigdy nie stworzy społeczności. Na szczęście ich dzieci będą już to mogły zrobić, ponieważ trafią na żyzną glebę, w której jest mikoryza. Ich korzenie nie będą uszkodzone, więc będą mogły podłączyć się do sieci. O Wood Wide Web też możecie coś znaleźć u mnie. A tutaj jest kolejny fragmencik lasu, który też został wycięty. Natomiast no tutaj te drzewka niestety nie dały sobie rady. No i w, w tym roku już yy, raczej większość liści nie puści.
Są tutaj jakieś pojedyncze sztuki, które faktycznie, o przepraszam, które faktycznie walczą i zaczynają puszczać takie drobne pędy. Natomiast zobaczcie, jaka jest olbrzymia różnica w tempie. Wszystkie drzewa są już no, nie mocno zielone, ale mają już rozwinięte liście. Natomiast no niestety drzewko ze szkoły leśnej nie jest w stanie otrzymać pomocy od innych drzew za pomocą mikoryzy. Tyle. Dzięki.